Pięknym kolorem.
Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych, przez własną krew wszedł do miejsca świętego.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje.
Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, popularnie zwana uroczystością Bożego Ciała, jest właśnie taką manifestacją wiary w Jezusa Chrystusa, że wierzymy, że Chrystus jest obecny na każdej Eucharystii, w Najświętszym Sakramencie jest obecny. Ostatnio potwierdzono chociażby cud eucharystyczny w Indiach. Stolica Apostolska potwierdziła kolejny cud eucharystyczny, jakby udowadnia nam, że w tym białym opłatku na każdej mszy świętej, w tej hostii jest prawdziwy, realny, rzeczywisty Chrystus. I Boże Ciało jest właśnie wyznaniem tej wiary. Najpierw jest Eucharystia i później wyruszamy w procesję do czterech ołtarzy. Właśnie idziemy w te miejsca, w których mieszkamy, czyli zazwyczaj są to procesje po ulicach naszej parafii. Tam, gdzie mieszkamy, tam, gdzie przeżywamy codzienność, gdzie się radujemy, gdzie smucimy, gdzie przeżywamy to życie nasze doczesne. Chrystus idzie jakby do nas. I nasza obecność na takiej uroczystości jest przede wszystkim wiarą w zmartwychwstałego Chrystusa, z wiarą w Eucharystię, że jest obecny Chrystus w Najświętszym Sakramencie, ale jest też okazaniem naszej miłości do Jezusa Chrystusa. My przychodzimy do kościoła w każdą niedzielę, a dziś Chrystusa bierzemy do siebie na blokowisko, na ulicę naszych miast, naszego zamieszkania.